Dziś rozmawiamy z profesor Danutą Plutą-Wojciechowską. Jakie mity na temat dyslalii krążą najczęściej wśród rodziców i logopedów?
Oj, to jest bardzo dobrze sformułowane pytanie, ponieważ rzeczywiście wiele jest niesprawdzonych metod dotyczących terapii logopedycznej, o czym pisałam już w wielu swoich książkach czy innych publikacjach. Natomiast podsumowując, możemy powiedzieć tak, że takim najprostszym mitem, który chyba funkcjonuje wśród wielu logopedów, czy też może też innych specjalistów, jest to, że dyslalia jest łatwa w diagnozie, a zatem, że rozpoznanie objawu wadliwej wymowy i jego przyczyn jest proste i jest łatwe. Być może ma to związek z taką opinią, która dotyczy bardzo ciężkich zaburzeń mowy. I rzeczywiście autyzm czy niepełnosprawność intelektualna, afazja to są na pewno bardzo, bardzo ciężkie zaburzenia mowy, które dotykają wielu sfer życia dziecka i komunikacji, i mowy, i funkcjonowania społecznego, poznawczego. Natomiast z tego faktu nie, wcale nie wynika, że dyslalia jest prostym zaburzeniem mowy. Ona jest innym w etiologii, w objawie i dla wielu pacjentów może być bardzo dokuczliwa. Chcę przez to powiedzieć, że sama dyslalia może być postrzegana przez społeczeństwo, czy nawet niektórych logopedów jako proste zaburzenie, proste w diagnozie i proste w terapii. Nasze badania pokazują, że zarówno diagnoza, jak i terapia dyslalii w Polsce może być prowadzona co najmniej w różny sposób. Takie mity wiążą, wiążą się zatem nie tylko z, z prostotą, w cudzysłowie, diagnozy i terapii, ale również z tym, że dotychczasowe metody terapii logopedycznej dyslalii nie są sprawdzone w wielu w badaniach naukowych. Powszechnie uznaje się, że pracuje się nad jedną głoską, że głoskę wywołuje się w izolacji, następnie w sylabach, w nagłosie, wygłosie, śródgłosie, potem się wywołuje głos, potem się automatyzuje głoskę w mowie potocznej. No, chciałabym widzieć badania naukowe, które by potwierdziły skuteczność tego stylu pracy. Wiele metod terapii opisanych w różnego rodzaju poradnikach, książkach jest bardzo interesujących. Dobrze by było, abyśmy sprawdzili te metody w, terapii, w badaniach naukowych, sprawdzając ich skuteczność. Na przykład, czy rzeczywiście skuteczne, efektywne są ćwiczenia języka poza jamą ustną, typu do nosa, do ucha, liczenie ząbków, koci grzbiet, rynienka. Czy znamy badania, które by potwierdzały skuteczność tych metod terapii?
Nie znalazłam w polskiej literaturze takichże badań. Te ćwiczenia są również krytykowane w literaturze zagranicznej, gdzie wskazuje się na odmienne wzorce neuronalne, odmienne sieci neuronalne odpowiadające za artykulację oraz za nieartykulacyjne ćwiczenia języka. Podsumowując, mogę powiedzieć tak. Dorobek literacki, litera-, publikacje na temat dyslalii w Polsce są bardzo bogate. Kiedy porównuję je z literaturą zagraniczną, myślę, że mamy bardzo bogatą literaturę na temat dyslalii. Dobrze byłoby jednak sprawdzać, weryfikować <clears throat> metody proponowane przez różnych badaczy, czy one rzeczywiście są skuteczne i w jakim zakresie.
Z uwagi na to, że pani profesor jest specjalistką od czynności prymarnych, to chciałabym też zapytać, jakie mogą być najpoważniejsze konsekwencje zaburzeń czynności prymarnych, które odzwierciedlają się w wymowie dziecka.
Mhm. Myślę, że należałoby jednak zadać to pytanie o wiele szerzej, tak? Czyli mogłabym powiedzieć tak, że zaburzenia czynności prymarnych, czyli biologicznych, wcześniejszych niż mowa, mogą skutkować nie tylko zaburzeniami artykulacji, ale również wadami zgryzu. Należałoby zatem zastanowić się, czy i w jakim zakresie na przykład nieprawidłowe oddychanie wpływa na powstawanie wad zgryzu, ale również na powstawanie wad artykulacyjnych. Pewnego zastanowienia, czy też pochylenia, czy uwagi wymaga zwrot czynności prymarnych, który Pani użyła. Jest to zwrot bardzo chętnie w tej chwili używany przez logopedów, stał się niezwykle modny od czasu, kiedy został zdefiniowany w dwa tysiące jedenastym roku w mojej książce Mowa dzieci z rozszczepem wargi i podniebienia. Jestem bardzo zadowolona, że logopedzi bardzo chętnie podchwycili ten zwrot i, i publikują na temat zaburzeń czynności prymarnych w różnych um, miejscach. Natomiast chcę tylko zwrócić uwagę, że czynności prymarne to nie tylko oddychanie, gryzienie, żucie, połykanie, ale szereg innych niewerbalnych czynności odbywających się w przestrzeni orofacjalnej. Gdyby chcieć powiedzieć krótko o tym, jakie znaczenie ma prawidłowy rozwój czynności prymarnych dla rozwoju człowieka, to trzeba by powiedzieć tak. Podczas codziennej powtarzalności różnych niewerbalnych czynności odbywających się w przestrzeni orofacjalnej, dziecko uczy się pewnego rodzaju sprawności. Nieżyjąca już pani magister Aleksandra Łada w niezwykły sposób określała tę sprawność, tę sprawność, mówiąc, że jest to biomechaniczna baza artykulacji tej wykonawczej strony realizacji fonemów. I mówiąc najprościej, jeżeli masz nieprawidłową sprawność, nieprawidłowy układ języka podczas czynności prymarnych, to z racji tego, że te czynności są bliskie dla dziecka, ponieważ są stale powtarzane i codziennie, dziecko będzie wykorzystywało wadliwe układy, wadliwe ruchy języka, warg do tworzenia głosek. Potwierdzają to wyniki naszych badań prowadzonych na Śląsku, badania pani doktor Sambor, pani doktor Malickiej. Polecam artykuły na ten temat, gdzie udało nam się pokazać związki pomiędzy wadliwym połykaniem, wadliwą pozycją spoczynkową języka, a wadliwymi głoskami.
Chciałabym się również dowiedzieć, ile czasu upływa średnio od narodzin dziecka z rozszczepem do przeprowadzenia operacji u takiego dziecka.
Może najpierw powiemy sobie tak, że ani w Polsce, ani na świecie nie ma jednej uniwersalnej metody leczenia chirurgicznego dzieci z wadą rozszczepową. W Polsce można wyróżnić co najmniej dwie strategie operacyjne. Różnią się one czasem operacji wargi i podniebienia, ale również sposobem, sekwencją operacji. Można powiedzieć tak, są ośrodki, które wykonują operacje jednoetapowe, czyli za jednym razem, za jedną, w czasie jednej operacji wykonuje się zamknięcie rozszczepu wargi i podniebienia. Dzieje się to około szóstego, siódmego, czasami ósmego miesiąca życia. Druga sekwencja polega na tym, że operuje się wargę i podniebienie oddzielnie, czyli osobno wargę, osobno podniebienie. Warga około szóstego miesiąca życia, a podniebienie czasami nawet dopiero w osiemnastym miesiącu życia. Myślę, że trzeba powiedzieć tak, że najważniejsze dla rozwoju dziecka jest zespolenie rozszczepu wargi i podniebienia. Jest to kluczowy moment pomocy dziecku z rozszczepem wargi i podniebienia. W moim rozumieniu jest to najważniejsza pomoc dziecku z rozszczepem. Nasze działania logopedyczne powinny być wplecione w sekwencję pomocy chirurgicznej, leczenia laryngologicznego, czy też audiologicznego, czy też ortodontycznego. Można dyskutować, kiedy powinno być zamknięte podniebienie, czy już w pierwszym roku życia, czy w drugim roku życia. Myślę sobie tak, że perspektywa logopedyczna jest następująca. Im wcześniej zamknie się podniebienie, tym szybciej można oczekiwać, że na bazie zespolonych części anatomicznych nastąpi rozwój nie tylko czynności prymarnych prawidłowy, tak? Oddychania, połykania, gryzienia, żucia, ale również artykulacji.
Komentarze słynnych chirurgów są następujące. Tak naprawdę najważniejsze jest doświadczenie chirurga, który będzie zespalał, zespalał rozszczepioną wargę czy podniebienie. A zatem powinniśmy naszym pacjentom mówić o tym, żeby, żeby podejmowali leczenie chirurgiczne w wielkich, dużych ośrodkach leczenia wady rozszczepowej, ponieważ pracują tam doświadczeni chirurdzy. Ja nie wymieniam specjalnie tych ośrodków, bo tych ośrodków z doświadczonymi chirurgami w Polsce jest naprawdę kilka. Myślę, że rodzice znajdą takich doświadczonych chirurgów. Dobrze, żeby znajdowali też doświadczonych potem logopedów, bo logopeda ma uzupełnić pracę chirurga, czyli pomóc dziecku w wykorzystaniu potencjału, który został stworzony podczas operacji.
Taka operacja jest dużą zmianą i tak jak pani profesor powiedziała, wiele się wymaga od logopedów, ale też jakie zmiany są wprowadzone, jeżeli chodzi o postępowanie terapeutyczne i też życie dziecka czy działania rodziców.
Mhm. Operacja jest wielką, dużą, radykalną zmianą warunków przebiegu czynności prymarnych, ale również artykulacji. Myślę sobie, że istotne jest, aby rodzice wcześniej podejmowali kontakty z logopedą, ale również z ortodontami, laryngologami, audiologami. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, jak dziecko będzie wyglądać, jak będzie jadło, jak będzie oddychało, jak będzie mówiło, jak będzie się komunikowało. Wśród konsekwencji wady rozszczepowej można wyróżnić wadę zgryzu, zaburzenia słuchu, zaburzenia mowy, które polegają nie tylko na wadliwej wymowie czy nosowaniu, ale również mo- dzieci mogą mieć opóźniony rozwój mowy. Moje badania wykazały, że część dzieci ma również trudności w udziale w dialogu, jest bardziej wycofana, mniej aktywna. W związku z tym zwróćmy uwagę, mając taką wiedzę o tym, jakie są konsekwencje wady rozszczepowej, logopeda może bardzo wcześnie interweniować, podejmować pracę z rodzicami i z dzieckiem jeszcze przed operacją i w ten sposób ym, przeciwdziałać powstawaniu niekorzystnych dla rozwoju y, dziecka ym, trudności w komunikacji, y, w jedzeniu czy też w artykulacji.
Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję za poświęcony czas i miłą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich logopedów serdecznie.